Polska znowu wykluczona ze spotkania w USA. Wysłano jedno zaproszenie. Pierwsza wizyta zagraniczna to zwykle defilada sprawności państwa. Tym razem zamiast orkiestry mamy fałszywą nutę, w delegacji na wizytę Nawrockiego w USA zabraknie ludzi z MSZ. Wiceszefowa resortu Anna Radwan-Röhrenschef mówi wprost, nie dostaliśmy zaproszenia. MSZ poza pokładem. Prezydent Karol Nawrocki wylatuje do Waszyngtonu w środę, 3 września. Na pierwszy ogień, rozmowa w Białym Domu z Donaldem Trumpem? Brzmi poważnie, ale lista pasażerów zaskakuje, brak MSZ w delegacji prezydenckiej? Radwan-Röhrenschef, podsekretarz stanu, potwierdziła to w radiowej Jedynce i dodała, że resort nie dostał po prostu zaproszenia. W politycznym żargonie to nie drobnostka, tylko sygnał, pałac chce latać solo. Co mówią fakty i protokół? Radwan-Röhrenschef to nie przypadkowa anonimowa z korytarza, tylko urzędniczka odpowiedzialna m.in. za promocję Polski i relacje z Ameryką Łacińską, czyli ktoś, kto wie, jak wyglądają delegacje i briefy, pakiety tez do rozmów. Według protokołu dyplomatycznego, czyli zestawu praktyk i zwyczajów, które porządkują wizyty, to właśnie MSZ współtworzy program wizyt głów państw. Innymi słowy, standard to współpraca, nie solo. Funkcję Radwan-Röhrenschef i zakres prac protokołu potwierdza strona MSZ. Pałac kontruje, że ambasada w Waszyngtonie i tak pracuje pełną parą, więc obsługa będzie zapewniona. Tyle że pełna para w placówce to nie to samo, co polityczna obecność resortu przy stole. Test stylu prezydentury i przyszłe koszty. Po pierwsze, wizyta Nawrockiego w USA z brakiem MSZ na pokładzie to test nie tyle dla dyplomacji, co dla stylu prezydentury. Jeśli w Waszyngtonie usłyszymy twarde Putinowi nie wolno wierzyć, pałac dostanie brawa krajowej widowni. Jeśli jednak padną pytania o spójność przekazu państwa, rząd chętnie pokaże palcem, mówiliśmy, że nie może być dwóch polityk zagranicznych. Akumulacja symboli jest bezlitosna, pierwsza podróż, pierwszy zgrzyt.
Po drugie, precedens, a przynajmniej praktyka wbrew zwyczajowi, bywa zaraźliwy. Dziś USA, jutro Berlin czy Bruksela. Każda kolejna trasa bez MSZ osłabia kanały, które buduje się latami, od precedencji, czyli kolejności ważności gości i miejsc, po drobiazgi w scenariuszu spotkań. A w polityce drobiazgi decydują, czy siedzisz obok głównego rozmówcy, czy przy stoliku rezerwowym. I wreszcie smaczek, w kuluarach mówi się, że w otoczeniu prezydenta rośnie apetyt na własną dyplomację. Jeśli to prawda, konflikt z rządem nie będzie wypadkiem przy pracy, tylko nową normą. A rachunek za samodzielność może przyjść już po wylądowaniu w Warszawie.